Witajcie w dzisiejszym odcinku, czyli Obstagoon Ultra League Predator. Zacznijmy sobie w ogóle od omówienia, czym jest Obstagoon. Obstagoon to jest rozwinięta forma galeriańskiego Zigzaguna, który ma typ Normal Dark, więc od fightingów dostaje podwójne super efektywne obrażenia. I to jest jego największa, można powiedzieć, nie że wada, ale słabość w Ultralidze. Również ma dwie inne słabości, czyli Fairy i Bug. To są jego trzy główne słabości, a na przykład rezystuje Darka, Psychika i Ghosta. Inne oczywiście obrażenia wchodzą w sposób neutralny. Obstagoon ma dostęp do szybkich ataków takich jak Lick i Counter, a jego ataki, które może używać, to ataki Charge, czyli ładujące, to jest Hyper Beam, bez sensu, Gunk Shot, dla niego też bez sensu. My używamy Cross Chopa i Night Slasha. Cross Chop, mocny atak do PvP, jeżeli chodzi o typ walczący. Night Slash, bardzo dobry atak, jeżeli chodzi o typ mroczny do PvP. Plus Night Slash może nam zboostować atak, co jest bardzo ważne. Wystarczy omówienia Obstagona. Czas przejść do pięciu walk, które wybrałem z różnych setów. I powiem wam tak, Obstagoon jest dla mnie naprawdę zajebisty. Tym teamem, którym zobaczycie teraz gram już chwilę i dzięki temu awansowałem już ponad 100 ileś punktów do góry i w końcu jakoś te punkty do góry idą. Przejdźmy do pierwszej walki. Co my tutaj mamy? Ja już dokładnie nie pamiętam, która walka <laughs> teraz będzie leciała. Wychodzi Obstagoon kontra Armored Mewtwo, więc jakby nie patrzeć, mamy przewagę typu. Mamy Switcha od razu, on wchodzi w Scizora, co dla nas też jest spoko, bo Scizor dostaje super efektywne obrażenia od walczących, znaczy super efektywne, spoko obrażenia od walczącego ataku. I jak widzicie, tutaj ostro lecimy. Tutaj zeswitchowałem, boże, shieldowałem, żeby Obstagoon się utrzymał dłużej z większym HP. On już też użył tarczy. Ja tutaj zmieniam na Articuno, co może jest, jakby nie patrzeć, trochę głupie, no bo w końcu ataki typu tego, jak to się nazywa, stalowego w Articuno wchodzą super efektywnie. Ale miałem tutaj zamysł taki, żeby dobić Articuno, znaczy dobić Scizora tym Articuno i kolejnemu Poksowi, który wyjdzie, automatycznie Icy Windem obniżyć statystykę ataku, czyli Armored Mewtwo został obniżony i w Armored Mewtwo wchodzi drugi Icy Wind, czyli jeszcze trochę obniżamy atak, wchodzi już damage, bo tarcze się skończyły przeciwnikowi, jak i mi. Wchodzi w ogóle jeszcze trzeci Ice Wind, bo typek chciał się sfarmić, no niestety przyjął na klatę trzeciego Ice Winda, więc tutaj wychodzę automatycznie naszym Obstagonem.
Bo uważam, że nie miał właśnie Dynamic Puncha, ale okazało się, że miał Dynamic Puncha. My to na szczęście przeżyliśmy dzięki temu, że atak fell. Dobijamy Mewtwo Armored właśnie Night Slashem, wychodzi Giratina Alerted. Ja znowu oczywiście w Night Slasha, bo jest super efektywny na tego Pokemona. I tutaj Giratina mi już Obstagona niestety dobija, ale dzięki temu ona pozbyła się energii i my to już sobie z Scizorem przy użyciu oczywiście również Night Slasha dokończymy. Zobaczymy, czy dostaniemy tutaj boost, bo nie pamiętam. Nie, boosta nie dostaliśmy. Zaraz wejdzie drugi Night Slash, tutaj poleci Dragon Claw, ale Dragon Claw w Scizora to jest nic. Wchodzi kolejny Night Slash, tutaj nawet bym tego Night Slasha nie musiał ładować, tego nie zrobiłem. Zrobiłem dwa kółka może i darowałem sobie kręcenie po ekranie, bo bez sensu. Walka numer 2. Walka numer 2, oczywiście cały czas w ranku ósmym, ale wyjdę niedługo. Cresselia kontra Obstagoon, znowu mamy advantage z pewnym minusem. Minus jest taki, że Cresselia ma dostęp właśnie do ataku typu Fairy, który dla nas jest, no po prostu jest zabójczy, tak? I tu dostaliśmy od razu po pierwszym Night Slashu boosta do ataku, więc ja tym bardziej używałem tarczy. Tutaj jest switch na Laprasa. Dla nas kolejna zajebista sprawa, bo Lapras dostaje super efektywnie od ataków walczących, więc użyliśmy Cross Chopa i wchodzimy Canterem. Ja tutaj w ogóle nie shielduję tego, Surf tam za dużo nam obrażeń nie zadaje, farmimy się na tym Laprasie. Lapras schodzi i wchodzi Giratina w formie Alerted. No, słabo, słabo. Night Slash tutaj tą Giratinę porobi, oczywiście on jeszcze tutaj shielduje i dzięki temu pozbywamy się już u przeciwnika obu tarcz. Ja tutaj stwierdziłem, że użyję sobie tarczy, żeby ten Obstagoon tutaj jeszcze tą Giratinę pomęczył tym Night Slashem, może wejdzie boost do ataku, znaczy buff, nie boost do ataku, ale z tego, co pamiętam, w tej walce raczej nam nie wszedł. Dragon Claw, my jeszcze sobie powinniśmy spokojnie dojść do jednego Night Slasha. Oczywiście wchodzi Night Slash. I czy Giratina tutaj padła? Tak, Giratina tutaj pada. I gdybym ja tutaj miał troszkę więcej HP na tym Obstagonie i doszedłbym do jeszcze jednego Night Slasha, to byśmy wygrali to używając tak naprawdę <laughs> tylko tego jednego Pokemona prawie, że. Walka naprawdę ta była kosmicznie łatwa dla nas. I mogłem tutaj zmienić sobie naprawdę na Scizora i pójść Night Slasha, ale stwierdziłem, a wyjmę sobie Articuno, bo Articuno jeszcze w tej walce nie latało. Dlaczego nie? Nawet tego Icy Winda już nie ładowałem, bo wiedziałem, że to wystarczy <laughs> całkowicie, żeby ta Cresselia zeszła. Jak widzicie, Obstagoon jest jednak moim zdaniem naprawdę Ultra League Predator. Czas na walkę numer 3. Co my tu mamy w walce numer 3?
Tutaj chyba dłużej coś. A nie, już mamy. Myślałem, że aplikacja dłużej myślała. Venusaur na lidzie kontra nasz Obstagoon. Wchodzimy oczywiście tutaj Night Slashem, żeby zboostować sobie atak. Oczywiście miejmy nadzieję, że się taki atak zboostuje, bo to jednak zbuffowanie, zboostowanie takiego ataku to jest coś. Jak widzicie, ten Night Slash tutaj bardzo ładnie wchodzi. Lecimy z kolejnym. On tutaj użył tarczy. I ja użyłem tarczy? Czy nie użyłem tarczy? Nie użyłem tarczy. Stwierdziłem, że sobie przyjmę Frenzy Planta na klatę i dofarmię go fastami z nadzieją, że obojętnie co wyjdzie, dostanie Night Slasha. Tutaj miałem błąd, powinienem wejść tego Cross Chopa, ale już poszedł Night Slash i chyba w tego Cross Chopa już nie wejdziemy. Wejdziemy jeszcze w Cross Chopa, także super efektywne obrażenia na Snorlaxie, no bo wiadomo, Snorlax typ normal schodzi nam. Zostało przeciwnikowi Alerted Giratina i jedna tarcza. Mamy dwa poksy, które Giratinę siekają, plus dwie tarcze, więc możemy sobie pozwolić sobie naprawdę na dowolność wybrania strategii do końca walki. Tego już się po prostu przegrać nie da. Wszedł Icy Wind, atak oczywiście jest obniżony, każde użycie Icy Winda daje nam obniżenie ataku naszego przeciwnika. Wchodzi kolejny Icy Wind i ten Icy Wind prawdopodobnie kończy nam rozgrywkę. Tak, to była walka numer 3. Czas na walkę numer 4. Zobaczymy. Tutaj typek był odpicowany, jeżeli widzicie ubranka. Togekiss na lidzie, tu musimy robić switcha, tak? No niestety nasz Obstagoon nie lubi tego Pokemona, robimy switcha na Scizora. Szybkie ataki stalowe są super efektywne. I tutaj wchodzi nam Alolański Sandslash, co dla mnie było mega zdziwieniem, bo nie widziałem tego Pokemona jeszcze na Ultralidze. Wchodzimy Iron Headem. Iron Head zadaje spoko obrażenia. Potem stwierdziłem, że wejdę już Night Slashem, bo raz stwierdziłem, że mogę go tym już dokończyć, jeżeli nie użyję tarczy. Dwa, może dostaniemy tutaj już boost, buff do ataku. Nie wiem, dlaczego cały czas używam słowa boost zamiast buff, ale wiadomo, o co chodzi. Niestety nie udało się dostać tego buffa. Wchodzi Giratina w formie Alerted. Oczywiście lecimy z Night Slashem, bo jest to super efektywny atak mroczny w Pokemona typu Ghost. On jest akurat Ghost Dragon, ale to nie przeszkadza, żeby dostał super efektywne obrażenia od ataku mrocznego. Używamy tarczy, stwierdziłem, że dłużej się pobawię tym Scizorem tutaj z tą Girantinką, dlaczego nie? Pójdziemy jeszcze jednego Night Slasha i tu się zdziwiłem, że właśnie ten mój Night Slash nie wszedł, tylko jego Dragon Claw weszło, no ale tak już bywa. Wychodzimy naszym Obstagonem, on switchuje na Togekissa, my automatycznie switchujemy na Articuno, bo Articuno wchodzi lodowo super efektywnie w Togekissa, bo Togekiss jest również typu latającego. Wchodzimy Icy Windem, żeby zadać super efektywne obrażenia.
Ale nie, jeszcze miał tarczę, ale przynajmniej obniżyliśmy jego atak. I tutaj można pomyśleć, gra jest przegrana, ale nie. Wychodzimy Obstagonem, nie mamy tarcz. I tutaj każdy pewnie by zachował, że trzeba go szybko dobić. Ja stwierdziłem, dofarmię ile mogę, wiem, że przeżyję, dofarmię ile mogę. Tylko po to, żeby Giratinę, która wróci, zalać jak z AK-47 falą Night Slashy. Wchodzi pierwszy, automatycznie wchodzi drugi, bo jesteśmy nafarmieni. I zdążymy dojść do trzeciego, który zagwarantował nam w tym meczu zwycięstwo. Tutaj oczywiście wchodzi Dragon Claw. Dragon Claw na poziomie tego HP naszego Obstagona niestety nie ma szans ściągnąć, a my dochodzimy do trzeciego Night Slasha i Mr. Giratina robi bye bye, papa. No i przyszedł czas na walkę numer 5, czyli ostatnią walkę tego odcinka, więc zachęcam was w komentarzach, żebyście dali znać, czy wy już swojego Obstagona używaliście w Ultralidze, bo dla mnie Pox jest koksem. Również w przyszłości chcę zobaczyć Alańskiego, znaczy Alańskiego zamówię, Gadriańskiego Miała, czyli Perserkera, jego ewolucję, bo też jest spoko, tylko że dochodzi do mniejszego o wiele CP. Ok, tutaj mamy Poliwratha kontra Obstagona na lidzie, zmieniliśmy z Obstagona na Articuno, no bo Dynamic Punch nie jest dla nas dobry, jeżeli tutaj chodzi o ten matchup, więc dlatego na Articuno. Ice Punch nam nic nie robi, my używamy Icy Winda po to, żeby obniżyć atak. No jak nie patrzeć, Articuno było tutaj jedyną opcją. No i niestety tutaj wszedł już nam ten ognisty starter z Johto. Zapomniałem, jak się nazywa. Typhlosion. Dostał z Icy Winda, dostał z Ancient Powera, więc ledwo zipie. I teraz zobaczymy, czy go dobijemy Night Slashem, czy użyjemy. O, poszła tarcza. A my dostaliśmy boosta do ataku, dlatego ja automatycznie używam tarczy, żeby nasz zboostowany, zbuffowany Obstagoon powstał tu jak najdłużej. Farmimy sobie na faście atak i tutaj wychodzę z cross-chopem, no bo cross-chop zada większe obrażenia niż Night Slash, który jest nieefektywny na Poliwratha, gdyż Poliwrath jest również typu walczącego. Leci kolejna tarcza, żeby nie zginąć od Dynamic Puncha. My wchodzimy z kolejnego cross-chopa. Kolejna tarcza u przeciwnika zeszła i powinniśmy dać radę dofarmić to, tak, dofarmić to na faście. Jesteśmy przygotowani na Granbulla. Ja w Granbulla stwierdziłem, że tutaj jestem Obstagonem jeszcze tutaj czymś tam walnę tym cross-chopem, ale robię od razu zmianę, żeby Granbull nie sfarmił mi się na tym Obstagonie i nie walnął close combatem, bo na pewno ma w Scizora. Na pewno to jest close combat, co ma Tak, na pewno jest to Close Combat. Także tak to wyglądało. Moim zdaniem Obstagoon naprawdę rządzi w tej chwili na Ultralidze, co jest w ogóle dla mnie szokiem. Jeszcze u żadnego przeciwnika tego Pokemona nie spotkałem. Co chwilę jest Giratina, Cresselia, Venusaur, Swampert. Spotkałem się może dwa razy z Scizorem, ale jeszcze Obstagona u przeciwnika nie widziałem. Dzięki za uwagę, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym Pokemonie, czy go już próbowaliście, czy macie zamiar spróbować, czym w ogóle gracie w Ultralidze i czy wam się Ultraliga podoba, a kiedy będzie i o czym będzie następny odcinek, to go nawet nie wiedzą fizjolodzy. Kto wie, tak mówił, to proszę o komentarz, kto tak mówił. Do zobaczenia, cześć!
Spinning in the 644. No brakes, we go, go, go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in the 644.